Witam Państwa bardzo serdecznie i już w naszym studio na łączach Skype gościmy mecenasa Krzysztofa Wąsowskiego, którego serdecznie witam.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam wszystkich widzów. Dzień dobry.
Panie mecenasie, sporo się dzieje nadal, choć chcielibyśmy, żeby ta sprawa już gdzieś miała swój finał, jakikolwiek, prawda, no ale sporo się nadal dzieje w sprawie księdza Olszewskiego. I zadam panu tutaj podstawowe pytanie.
Prawda?
Wiemy, że, że prokuratura drąży temat, który wydawało się już jest na przestrzał, wydro...
Że już wydrążyła.
wydrążyła, tak, na przestrzał, no ale, no ale dalej i, no i szykanowani w jakiś sposób, czy też do wypieku wzięci zostali rodzice księdza.
Drąży wydrążony temat. Tak.
Pan jako osoba reprezentująca, broniąca księdza Olszewskiego wie więcej na ten temat. Bardzo prosimy o informację, co tam się w tej sprawie dzieje.
To jest w ogóle niebywała historia, ponieważ nie dalej jak dzisiaj pojawiła się zajawka w pewnej stacji komercyjnej, która zdaje się jest sprzedawana na polskim rynku albo na rynku zagranicznym, że będzie kolejny reportaż o, o właśnie Fundacji Profeto. Tym razem zdaje się, że, że, że z ojcem księdza Michała Olszewskiego w roli głównej albo w jednej z głównych ról. I tak jakby te wszystkie przeszukania, które miały miejsce w zeszły czwartek, czyli były, były generalnie no jakby tydzień przed tą zajawką, które nic zupełnie nie wnoszą do, do, do żadnego postępowania, ponieważ dokumenty są zabrane wcześniej, już dużo wcześniej, w marcu, tak jakby miały teraz jakiejś akcji medialnej posłużyć, tak jakby <laughs> to w ogóle zaczyna to sprawiać wrażenie, jakby prokuratura była wykorzystywana przez media, a nie media były wykorzystywane przez prokuraturę, tak jak doty, do, dotychczas, żeby podgrzać atmosferę naprawdę odgrzewanym kotletem, bo, bo tam już jest wszystko wydrążone, jeśli chodzi o materiał dowodowy i prokuratura powinna już mieć wszystko, no więcej się nie da. A mimo wszystko próbuje się po zamknięciu śledztwa, po zapoznaniu się końcowym z aktami sprawy księdza Michała Olszewskiego, tych akt jest naprawdę bardzo dużo i, i one, one mają no nie, nieprawdopodobną dużą ilość, ilość tego materiału dowodowego, no to robienie takich rzeczy służy tylko szykanie tej rodziny właściwie i księdza Michała.
No, no bo rozumiem, że skoro nie mają twardych dowodów na księdza Olszewskiego, no to dalej, dalej próbują szukać. Bo jaki mógłby być inny powód tego, że ciągle ta sprawa trwa, że ciągle prokuratura nie zamyka dochodzenia, jak rozumiem.
Tak, pączkuje.
No, no, no musi, musi mieć braki w, w swojej wersji, prawda?
No. No zdecydowanie musi mieć braki, bo, bo ta wersja się nie nadaje. No my wiemy, jaka jest prawda o księdzu Michale Olszewskim i, i, i całej Fundacji Profeto i, i rzeczywiście to tylko nas utwierdza w tym, czyli obrona, można powiedzieć tak szerokim pojęciem, utwierdza nas to w przekonaniu, że prokuratura po prostu działa na jakieś polityczne zlecenie, żeby, no nie wiem, w, te, w tej zajawce całej <laughs> pojawia się minister Ziobro, który na siłę musi być głównym szefem całej tej akcji i, i tego jakby przydzielania tych środków z Funduszu Sprawiedliwości, to po prostu no, zaczyna już trochę zakrawać na groteskę, więc za chwilę znowu po ostatnich takich, takich akcjach medialnych zaaresztowali księdza Olszewskiego, więc teraz znowu tak jakby chcieli wszystkich zaaresztować, tym razem kontrahentów Fundacji Profeto, więc to w ogóle jest straszenie przedsiębiorców, straszenie rodziców księdza Michała. To wygląda tak, że każdy przedsiębiorca, który chce współpracować z kościelnym podmiotem, to, to za chwilę będzie miał strach w oczach, bo, bo przecież przyjdzie do niego prokuratura A B W, tym kontrahentom, którzy dostarczali na przykład jakiś tam sprzęt nagłośnieniowy do tej słynnej muzykoterapii, zabrali komputery, zabrali telefony, bo muszą zgrać dane. Ci mają, no po prostu jest jakaś totalnie sparaliżowane firmy, więc wydaje się, że to jest jakieś, jakaś szersza akcja opiłowywania tych katolików, jeszcze próbujących robić biznes, nawet, nawet niekoniecznie katolików, ale ludzi, którzy próbują robić biznes z katolikami, to już się będzie, będzie szykanować. No wygląda to po prostu, gdyby to nie było tak straszne, to jest to po prostu no, wręcz groteskowe, bo, no bo albo się zamyka śledztwo, albo się ten do, do, dowody zebrało już w tym marcu, a śledztwo trwa od stycznia, a mamy już styczeń, kolejny styczeń można powiedzieć, czyli minął rok. I, i, I teraz się robi jeszcze na matkę księdza Michała się napuszcza A B W, na ojca tego księdza Michała. Naprawdę, no to, to są już po prostu historie.
Rozumiem, że sytuacja jest taka, że ksiądz Michał, ale także dwie urzędniczki, które były uwięzione, zatrzymane na dłużej, bo to trwało bodaj pół roku, siedem miesięcy, no to zostali oni wypuszczeni za kaucją i taki jest status obecnie tej sprawy, czekając na proces sądowy, no, w wyniku którego, w wyniku orzeczenia którego no, no, będą dalsze kroki wobec księdza formułowane, prawda, czy też jakaś kara wyznaczona.
No tak. Siedem miesięcy. Tak jest. No tak. Tak jest. Zgadza się, zgadza się.
No dobrze, panie me- mecenasie, ale tu jest taka sprawa równoległa.
Zgadza.
Ja Trochę chcę pana o to zapytać po drodze pytania o księdza Olszewskiego.
Mhm.
Jest sprawa pana Romanowskiego, który de facto w tej sprawie też jest oskarżony, prawda? To też jest zarzut wobec niego.
Prokuratura twierdzi, tu jest pewien spór prawny, czy on te zarzuty rzeczywiście mu je postawiono, czy nie, czy ma status tego podejrzanego, no ale prokuratura twierdzi, że ma rzeczywiście. I, i sąd tutaj w Warszawie to uznał. Więc rzeczywiście można tak powiedzieć, że ten status podejrzanego jest. Natomiast wydaje się, że to no jeszcze zupełnie, że tak powiem, nie, nie, no znaczy to gmatwa, gmatwa tą sytuację, bo my na przykład przy zapoznaniu się z aktami nie widzimy tam, że sprawa będzie dotyczyła księdza, nie, nie, nie księdza Olszewskiego, tylko pana Marcina Romanowskiego. No tego jeszcze nie widać. Także pod...
Wie, wie pan, ale jeszcze jest jedna rzecz i taka chyba najistotniejsza w tej sprawie. Bo panie mecenasie, powstała wielka dyskusja po prawej stronie sceny politycznej. Czy pan Romanowski, szukając azylu na Węgrzech i tam wyjeżdżając, niektórzy mówią uciekając, okazał się tchórzem i nawet, wie pan, jak pan Nawrocki mówi, nie mam nic w tej sprawie do powiedzenia, to to jest trochę z tyłu głowy taki zarzut wobec pana Romanowskiego, że, że jednak nie stanął, nie dał się zamknąć, prawda? Nie stanął przed takiej czy innej Temidy obliczem. No a z drugiej strony jest pytanie o to, czy dobrze zrobił, bo przecież czekał go niesprawiedliwy, co możemy się spodziewać po sprawie księdza Olszewskiego, dlatego od niej tak wyraźnie zaczęliśmy, niesprawiedliwy osąd, niesprawiedliwe śledztwo i z całą pewnością też więzienie. Jakie jest pana zdanie
Ja powiem tak,
w kwestii i moralnej, i takiej po prostu praktycznej?
gdyby,
Tchórz, tchórz czy po prostu racjonalny człowiek, który reaguje na to, co się wokół niego dzieje?
jeżeli by Marcin Romanowski uciekł i ukrywał się gdzieś, nie wiadomo gdzie, i tak naprawdę, no tak jak mieliśmy, nie wiem, historię ze słynnym, słynnym producentem ubrań patriotycznych z Red is Bad, prawda, że, że, że rzeczywiście się gdzieś tam ukrywał i, i, i potem, potem postanowił wrócić. A, a tutaj to wtedy byłoby rzeczywiście taka sytuacja, ja sam jak rozmawiałem z panem ministrem Romanowskim, to, to zdecydowanie byłem zwolennikiem, żeby nigdzie nie uciekać, broń Boże, żeby po prostu stanąć i, i jednak w tej, w tej walce wziąć udział. Natomiast jeśli on uzyskał azyl, to już nie jest żadna ucieczka i żadne tchórzostwo, tylko to jest rzeczywiście zasygnalizowanie światowej, można powiedzieć, opinii publicznej, a na pewno europejskiej, że w Polsce z tą praworządnością, i to w konkretnym przypadku, nie jest, nie jest dobrze. Jest to po prostu element obrony. Właśnie takie, takie, takie uzyskanie tego azylu. Więc tutaj absolutnie bym Marcina Romanowskiego nie traktował jako tchórza, ale wręcz jako człowieka, który po prostu po-, postanowił no, bronić się. I to bronić się w taki sposób dużo trudniejszy, bo ale, ale z drugiej strony o dużo większym zasięgu, zasięgu międzynarodowym, bo to naprawdę, to naprawdę no, trzeba grzmieć o tym, żeby, żeby się nam tutaj ta, do końca ta Białoruś nie, nie zalęgła.
Ja się z panem zgadzam i też rozumiem decyzję pana Romanowskiego, no ale, ale też muszę tutaj przytoczyć i jeszcze wzmocnić stanowisko dużej grupy, też elektoratu Prawa i Sprawiedliwości, ludzi, którzy głosowali na formację i osobiście na pana Romanowskiego, że, że, że jednak jest, jest w tym coś, jest w tym coś niemęskiego, bo, no bo to jednak jest ucieczka, choć, choć, choć mówię, no przecież wszyscy wiemy i, i, i zakładamy to też w naszej rozmowie jako coś oczywistego, że ten osąd nie byłby sprawiedliwy, że, że państwo tutaj jest stronnicze i, i działa politycznie poprzez prokuraturę.
To jest
No ale właśnie, jakby pan, jakby pan jeszcze go usprawiedliwił, no poza tą sprawą, którą pan tutaj przytoczył, że to jest jego rodzaj manifestacji, rodzaj no też dalszej aktywności politycznej.
nie, rodzaj obrończej. To jest, to jest rodzaj prowadzenia obrony. Ja nie mam innych argumentów, żeby bronić pana Romanowskiego w takim kontekście, nazwijmy to wizerunkowo-politycznym, bo, bo trudno mi tutaj się wypowiadać. Natomiast rzeczywiście jako mechanizm przyjętej strategii obrończej i, i działań obrończych, bo to nawet nie chodzi o strategię obrończą, chodzi o działań, o domaganie się, że tak powiem, wyczyszczenie przedpola, to uważam, że jak najbardziej. No on musi i, i podjął tą walkę, myślę, że w sposób nawet to, to dość brzmi heroiczny, że on po prostu chce sobie oczyścić przedpole i walczy o to, żeby mieć sprawiedliwy proces, to co pan redaktor zauważył. Żeby mieć sprawiedliwy proces, to potem możemy się, że tak powiem, wejść w meritum tej całej sprawy. To jest dokładnie sprawa i księdza Olszewskiego, i, i, i pani Karoliny Kucharskiej, Urszuli Dubejko i wielu jeszcze innych. Tam są, jest, jest wielu, że tak powiem, nieujawnionych tych podejrzanych. Zresztą Bogu ducha winnych naprawdę urzędników w tym Ministerstwie Sprawiedliwości. I, i to naprawdę Absolutnie ja tutaj pana Romanowskiego popieram. To znaczy, jeżeli jemu się uda oczyścić to przedpole w taki sposób, że uda się uzyskać chociażby minimalne gwarancje uczciwego procesu, no to wtedy będę pierwszy, który go będzie namawiał, żeby wracał. Na razie takich szansy widzę nie ma i, i także w sprawie byłego prezesa Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych dzisiaj usłyszeliśmy, że, że sąd się nie zgodził na list żelazny, który mimo wszystko on, on deklaruje z tego, co ja słyszę, żeby wrócił z tej Wielkiej Brytanii, gdzie jest przetrzymywany na, na, na czas postępowania tak zwanego ekstradycyjnego. I, i rzeczywiście wydaje się, że, że tutaj działania polskiego sądu są zupełnie niezrozumiałe. To znaczy chodzi o to, żeby oni siedzieli w więzieniu, a nie
No właśnie, to są to, o czym my tutaj rozmawiamy, to są de facto twarde dowody na to, że nie ma w Polsce uczciwych procesów i nie ma sprawiedliwości, no szczególnie dla osób, które w jakiś sposób są związane z polityką, a tu o takich mówimy.
Ale dokładnie tak. No i tutaj jest bardzo symptomatyczne było w przemówieniu inauguracyjnym pana prezydenta Donalda Trumpa, że właśnie i jego też decyzje, które, które podjął tego samego dnia, zaraz po zaprzysiężeniu, że jednak on wyraźnie podkreślił, że Stany Zjednoczone miały, Stany Zjednoczone miały problem, <laughs> że, że wykorzystywano aparat ścigania, organy ścigania i prokuraturę i te wszystkie służby specjalne do tego, żeby po prostu niszczyć przeciwników politycznych. To to nie ma nic wspólnego ze sprawiedliwością. A u nas się to tak zrobiło jak tam.
No tak, i on, on, on przypomnijmy, ułaskawił wszystkich tych, którzy na Kapitolu pojawili się po no, dyskusyjnym wyniku wyborów, kiedy Trump przegrał.
Tak. Wątpliwych wyborach. No tak, więc, więc wydaje się, że, że także w kontekście Trumpa i, i jego sytuacji, że to ma dużo szerszy wymiar, chyba ideologiczny, w tym sensie, że coś, co się potocznie nazywa lewicą i, i cała ta agenda lewicowa, łącznie z tak zwaną ekologią, czy z tak zwanymi, nie wiem, walką o równość płciową, czy, czy jakkolwiek byśmy tego nie nazwali, no to wyraźnie widać, że to nas prowadzi w efekcie do jakiegoś rodzaju totalitaryzmu, to znaczy do braku gwarancji procesowych.
W tej rozmowie muszę jeszcze przytoczyć jeden przykład pana mecenasa Giertycha, który jako żywo także uciekł przed Temidą, przed polskim wymiarem sprawiedliwości, on do Włoch, prawda? No była taka sprawa i, i czy nie można ich porównać przecież?
Ja, i azylu nie dostał. W jakimś sensie na pewno, w jakimś sensie na pewno. I tutaj y, słyszę z, z, z zaciekawieniem, znaczy nie znam tej sprawy, ale prokuratura umorzyła, zdaje się, to postępowanie panu mecenasowi Giertychowi. Y, pewnie warto by, żeby to jakoś szerzej uzasadniła, bo, bo sprawa jest rzeczywiście bardzo, bardzo taka głośna i medialna.
No wygląda to, tak jak już rozmawialiśmy, mamy tutaj twarde dowody na, na tą niesprawiedliwość w sądownictwie, no i wygląda to na kolejny taki dowód, no bo gdzież tu symetria, prawda?
I, i
A do tego, wie pan, on uciekł do Włoch, prawda?
tak,
I przecież dlaczego tak trudno było z Włoch, kraju Unii Europejskiej, wyciągnąć pana Giertycha? To, to mnie zastanawia, bo...
nie mam pojęcia. To jest właśnie, to, to, to też mnie to zastanawia, to znaczy to rzeczywiście to pokazywało słabość tych naszych służb i, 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 i trudno powiedzieć, bo, bo ja nie słyszałem, żeby pan Giertych tam miał azyl.
No i, i to jest, to jest jeszcze coś innego, bo to pokazuje, że Unia Europejska i jej stosunek do polskiego rządu też nie był sprawiedliwy, czy uczciwy, czy symetryczny, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli.
A, tak, tak. Dokładnie, dokładnie.
No bo, no bo dlaczego, skoro tego e, przestępcę, no nie, nie chcę, nie chcę przesądzać, bo tego nie wiemy, no ale pana e, e, właściciela Red is Bad ściągnięto z jakiegoś egzotycznego kraju, prawda?
To,
Pewnie dużym nakładem sił i środków, przy jakimś wielkim wsparciu dyplomatycznym, ale to się, to się udało polskim służbom, prawda? No a tutaj <laughs> mówiliśmy, mówiliśmy o sprawie faceta, który wybrał się na wycieczkę do słonecznej Italii i tam nie było sposobu na przetransportowanie go do Polski.
tak. Dokładnie. Prawda. Prawda, no.
To ręce opadają, prawda, że to nie tylko Unia Europejska była przeciwko nam, ale i służby mieliśmy słabsze za czasów Prawa i Sprawiedliwości.
Nie jestem w stanie, nie jestem w stanie tego wytłumaczyć. Nie, mnie się wydaje, że rzeczywiście trochę żeśmy wpadli w agendę międzynarodową, taką globalną, że jednak, i proszę zwrócić uwagę, że kto wtedy rządził w Stanach Zjednoczonych, że to też moim zdaniem mogło mieć pewne znaczenie, że jednak pewne globalne trendy, być może Stany Zjednoczone są tutaj jakimś wyznacznikiem, były po prostu inne i, i w tym sensie, że ci, którzy decydują w Unii Europejskiej, zdecydowanie kibicowali obecnej władzy i, i robią wszystko, żeby tej władzy też cały czas pomagać i utrzymywać ją przy władzy, więc, więc pewnie to też świadczy o dużo głębszym problemie Polski, że my nie jesteśmy tak naprawdę wolni od, od jakichś wpływów zewnętrznych i tam, gdzie chcą, chcą nam właśnie, czy, czy Unia, czy, czy, czy jakby organizacje międzynarodowe, nazwijmy to w ten sposób globalne, pomóc naszemu rządowi, to tam się udaje. Tam, gdzie nie chcą pomagać, to się nie udaje. I to jest dosyć, dosyć zastanawiające. No.
Bardzo panu dziękuję. Mądrzy widzowie, a takich tylko mamy, na pewno dość im posłowie doskonale zrozumieli, gdzie te okopy przebiegają, jakie to mechanizmy działają naszym wymiarem sprawiedliwości, Teraz i uprzednio. Na koniec naszej rozmowy ja pana chcę serdecznie zaprosić na dwudziestego siódmego kwietnia do Poznania, bo tam, po rejteradzie Państwa Polskiego, stworzyliśmy Obywatelski Komitet i organizujemy obchody jubileuszu Królestwa Polskiego, tysiąclecia, to już milenium, jak Chrobry był koronowany.
No Poznań, oczywiście, tak, oczywiście, to...
Niewykluczone, że w Poznaniu, tu dyskusje trwają na ten temat, natomiast nie ma Zgromadzenia Narodowego państwowych wielkich obchodów, no, także w naszym mieście.
Ach, rozumiem.
Postanowiliśmy to, tą lukę wypełnić, organizujemy wielkie, naprawdę spektakularne, z wieloma atrakcjami obchody. Wszystko państwo zobaczą w zrzutce, a ja serdecznie pana mecenasa.
To jest, to jest znakomita data, ale absolutnie z radością, tym bardziej, że to jest dwudziestego siódmego kwietnia, to jest rocznica kanonizacji Jana Pawła drugiego, największego z Polaków, także no można powiedzieć po Chrobrym, żeby, żeby już tego Chrobrego w tym roku jednak, jednak czcić bardzo, bo to rzeczywiście wybitny polski władca.
Tak.
I zdaje się, że tylko konflikt z Niemcami spowodował, że brak jego kanonizacji, co też jest ciekawe, bo, bo jednak Węgrzy mieli więcej szczęścia.
Także tak. No tam były pewne epizody y, obyczajowe z jego udziałem opisane, więc <laughs> tak, trudno dziś o świadków tamtej epoki, ale, ale no rzeczywiście pewnie z tego powodu są jakieś perturbacje z tą kanonizacją.
Być może, być może. Prawdopodobnie świadkowie się mogli już nie zachować, ale, ale, ale tak. <laughs>
Ja bardzo panu mecenasowi za tą rozmowę dziękuję. Już się cieszę na pana wizytę w Poznaniu dwudziestego siódmego kwietnia, a państwu, państwa proszę o zostanie z naszym kanałem.
Ja również.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.